On też nie ma delfina.
Ile delfinów! Peace out!
Nie, chyba już złapał. Szybko płynie. Do statku popłynął.
Diamenty, diamenty, diamenty.
Statek, statek.
Ho, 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 fuck, jak...
Żelazo ma z niego.
Czekaj, wyskoczyłem.
Fuck, jaki dropek!
Ile?
Siema! A nie, dobra, nie zauważyłem busza, myślałem, że jesteście tak daleko.
Dobra, też mam delfinka.
Nie no, ale z samym buszem sobie poradzi.
Dobra, Sosnowiec to będą borówki znowu. Dobra.
Wioska!
Ląd jest jak coś. Wioska!
Jednak szczęśliwy Sid w takim razie.
Nie, delfina mi zabrało.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Okej, już.
Dobra, dobra, dobra.
Zróbcie łóżko, jeżeli macie wełnę.
Dobra, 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 dobra.
To wioska z... Gdzie ona ma tego hejle, hejle, hejle?
Bo to pielce, co jest?
Jaki ma drop, chłop!
Dobra, mam Tobiasza.
Jaki drop!
Okej, ja mam loła.
Jesteście za mną?
Ja!
Co on wziął?
Przecież on złote jabłka sobie z tego porobi!
Nie wiem.
Ej, tu są części żelazne na stojakach!
Ja pierdzielę!
Serio?
Daj mi jedną napierak.
Łap, łap.
Ja pierdzielę.
Dobra, zbieram borówy, zbieram borówy. Jakie to RNG jest?
Czekajcie, ja nie mam jedzenia, dobra, ja się cofam.
Kolejny armor stand.
Serio?
No drop
No.
Och, ile ma?
jak u Dreama na speedrunach!
Burz jedzonko daj, dziękuję.
Co?
Kolejne, kolejne, kolejne.
Mój max.
Nie, nie jabłko!
Ja już za nim lecę.
Mam kolejną klatę i kolejną bańkę. Dobra, no to ja zabiję golema i ogólnie będziemy mieć już wiadro i...
Ja pierdzielę kalifa.
Szkoda tylko tych spodni, szkoda tylko tych spodni.
Ile dropnie tego? 4 lub 5.
Jezus Maria, noc.
O, <laughs> siema.
O, widzę go, no.
Mhm, jest. No już są potworki.
Tarcza?
Ja.
Dwie wełny, Kubir, podejdź tutaj, masz i wiesz, co zrobić.
Tarcza? Czy ma?
Dobra.
Nie, nie ma, musi zrobić.
No, tylko muszę drewno zebrać.
Ale ma stojak po zdrowie. Po co mu stojak na zbroję?
No nie wiem, nie widzę go.
A, postawił, okej.
Zabiję golema.
Na shifcie gdzieś.
5 sztabek, 5 sztabek.
Dobra, myślałem, że coś będzie z nim robił.
Będzie tarcza i tego, wiadro i zapalniczka.
O.
Kurde,
Nie mam kamienia, trzeba zebrać.
I nie wiem, czy to jest przesąd, ale w tym lasie są deadbusze.
wszystkie jabłka Czat, pytanie, czy dobrze, że zjadł
Wiecie, co to może
Lasie.
jabłka?
oznaczać.
Ankieta.
W lasie.
Podlasie.
Powiedziałem lesie. Widzę go, on jest 3/4 żelazny.
Jak?
Kąt.
Ankieta.
Aha.
Ej.
Okej, to już wiem, gdzie
Tobiasz.
Dobrze, dobrze.
Oj! Dużo mi zabrał.
Masz go, masz go, masz go, pięknie, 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 pięknie.
Padłem na hita.
Ja pierdzielę, dobra, widzę go.
Dobra, idę.
Dobra, dawaj to burz, dawaj to burz.
Ale nie, ja muszę uciekać. Ja muszę uciec.
Wkurzyłem się, wkurzyłem się. Gdzie jest napierak?
Ja muszę uciec, bo on ma tarczę.
Złoto na nether, ale czat!
Co?
On mógł znaleźć bastion!
Aha.
I w bastionie by znalazł tyle złota, że po handlu mógłby zrobić złote
Mnie też wszystko atakuje.
Okej.
jabłka.
Rozumiem.
O.
Tak ostatnio znalazł bastion!
Co jest?
Oj!
Jak się zrespiłeś?
Ohoho!
Gdzie się zrespiłeś?
Co to było?
Gdzie się zrespiłeś?
Zniszczył łóżko.
O, dobra, to ja nawet tam nie idę do niego. Ja idę do wioski i się złóżkować. A to nie moby zabiją.
Dobra, to ja też lota.
Nie, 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 ty już nie masz ucieczki napierak.
Nie!
Ty jesteś pół żelazny tylko, a ty mnie tak chase'ujesz napierak?
Owszem. Dobra.
Może.
Ja! Napierak, nie!
Napierak, nie zgiń.
No Boże, co jest? Co to za zerowy reach jakiś?
Ty nie możesz.
Ratunku!
Zerowy reach, czemu? Nie mam łódki.
Ratunku, proszę!
Co? Biblet hum.
Nie no, Biblet Hump!
Gdzie jest delfinem?
Chciałeś 1 versus 1 napierak.
Biblet Hump, uratujcie
Dobra, ale
Napierak, ty nie możesz
go!
teraz mam 4 serca od creepera, to jest niesprawiedliwe.
zginąć.
Bym cię ograł, gdyby nie ten creeper.
Dobra.
Puścił mi, dobra, aż.
Uratujcie go!
Nie. Nie, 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 nie.
Tarcza Tobi! A okej, ma zrobioną, ma zrobioną, ma zrobioną.
Łódkę skraftował! O kurde, on po delfina idzie, nie!
No i gdzie jesteś napierak?
Nie!
Ale płynie po niego!
Zostaw!
Pierak, uciekaj.
Zostaw mnie!
<laughs> Napierak, nie zgin.
Yeah.
<laughs> On mnie goni! Nie! Delfin! Szybko! Chodź tu!
Stópki! Stópki!
Tak, dobrze! Jest!
No co?
Jest!
Ja pierdzielę.
I dobrze!
Zombie z żelaznym mieczem i walnął hita. Za pół życia. To się prawie zdechłem.
Dobra, znajdźcie mnie i ja dla jednego z was mam żelazną klatę, nie?
Nie!
Siema.
Tobiasz tu jest!
Co?
Zdechłem.
No,
Tobiasz jest w wiosce.
O, jeszcze od zombiaka!
jak?
Nie, spaliłem się. Tobiasz jest w wiosce.
Okej, warto wiedzieć.
Jak on zawrócił tak szybko?
Boże, co się dzieje? Wszystko mnie bije. Boże, co ja robię?
Wiecie mi, dlaczego tu jest tyle potworów?
Jezu, jak próbują go dobić szybko.
Dostał?
O.
Maloła, maloła, bo ucieka.
Ja bo cię bejtuję.
Wątpię, zabiłbyś już mnie. Tobiasz?
Siema. No i co, Kubir, no? A, nie zajmowałem.
No co? No co, Tobiaszu? No co się dzieje? No nie! Delfina ma!
Never mind w takim razie, dostałem oro.
No co jest?
Bardzo szanuję to, że u Tobiasza widać, jak jest mu ciężko.
Oro potężne, ja pierdzielę. Ja zbyt close cały czas gram.
Że
Próbujecie go chase'ować?
Ja jestem...
widać, że gra naprawdę to jest zajebisty graczy w tego Minecrafta.
On odpłynął gdzieś, wiesz? On gdzieś odpłynął, więc...
Kubira, Busza.
W końcu to ohydna noc się skończyła.
Że widać, że to jest wysoki poziom tej gry.
Wątpię, że jest w wiosce, bo odpływał gdzieś w drugą stronę w ogóle.
Tobiasz jest w wiosce.
Ja po tej wiosce chodzę.
Serio? No to musiał się wrócić.
No. Gdzieś tutaj był.
No siema, Busz.
No Napieraka nie wymienia, bo Napierak jakby chciał, to by go
Gdzie jesteście, no?
No
sam
Idę, jestem w wiosce,
znowu cię respił.
zabił.
jestem w wiosce.
Burz! Burz, burz, burz!
Chodź Napierak, chodź, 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 chodź.
To powinno być
Dam ci klatę!
Dzięki.
Napierak versus Free Hunters tak naprawdę, tylko Napierak się
Widzę was.
Dobra, chodź tu.
powstrzymuje.
Czemu ten golem jest... Aha.
Tobiasz w górę robi.
Co? Jak ty się tak